No, jednak, jednak była tu cerkiew Bazylego.
Jednak, jednak. Dobra, wróciliśmy z góry. Z takiej góry. O, dosyć duża góra. Tam na samej, samej górze właśnie, o tam za tymi drzewami, trochę w lewo od tego wiatraka, są te dwa właśnie cmentarze numer jeden i dwa. W sumie takie mogiły niż cmentarze, ale tutaj koło dawnego P G R-u, o, tutaj właśnie jest P G R w miejscowości Ożenna, dawny. Koło tego dawnego P G R-u, na miejscu dawnej cerkwi, jest cmentarz. Cmentarz numer trzy. Cmentarz, który też został zaprojektowany przez Duszana Jurkowicza. Tu właśnie wchodzimy na ten teren ogromnych, starych drzew, gdzie jeszcze jest kawałek e, cmentarza e, dawnego przycerkiewnego. I mamy też tutaj o pozostałość po cerkwi. Są kamienie zgromadzone z dawnej cerkwi. Tutaj ten plac cały to zajmowała kiedyś cerkiew. Nieduża wprawdzie, ale zajmowała. Natomiast tutaj troszkę w górę po lewej stronie jest dawny cmentarz cerkiewny. Właśnie dawnych mieszkańców tej wsi. Dzisiaj już trochę zarośnięty, tam zostało niewiele tych krzyży. Natomiast tutaj jest piękny cmentarz. Krowy potwierdzają, że jest bardzo ładny cmentarz numer trzy. Już tak wyglądający już jak typowy cmentarz wojskowy, ponieważ wszystkie kwatery są tak równiutko ustawione praktycznie od sznurka. Tutaj wchodzimy taką ładną bramką. O, i wchodzimy przez taki mały dziedziniec jak gdyby. I tu są groby rosyjskie, austriackie i tu jest właśnie Russische Krieger. I albo jest ein Russische Krieger, zehn Russische Krieger, zwei Russische Krieger. I oni tu są pochowani. Bardzo ładne e, krzyże w ogóle, nawiązujące do tej lokalnej tutaj architektury i, i podobny krzyż właśnie, o, który był na cmentarzu numer jeden i dwa. Tam są z kolei, tu są Russische Krieger. Tu jest na przykład o, o większy krzyż i pochowanych jest dwustu pięćdziesięciu siedmiu tych rycerzy, czy może rycerzy, <laughs> żołnierzy rosyjskich, także no sporo ich tu zginęło. Licząc tam u góry to jest dwieście osiemdziesiąt, tu jest już dwieście pięćdziesiąt siedem plus ta reszta tych grobów, no to z trzysta pewnie będzie. I tu jest ten główny taki, e, główna taka część, taka mogiła powiedzmy, która e, e, Tu jest kwatera rosyjska od strony południowej, od strony północnej jest kwatera austriacka, do niej za chwilę dojdziemy. Każda z kwater posiada taką ścianę pomnikową, czyli taka no, połączenie ogrodzenia pomnika z, z, z pomnikiem. Kształtem krzyży się różnią oczywiście, bo Austriacy byli katolikami, tutaj bardziej prawosławie, grekokatolicy. Na ścianie rosyjskiej jest taka inskrypcja w języku niemieckim, której nie przeczytam, ponieważ nie będę się porywał na nieznajomość języka niemieckiego, ale jest przetłumaczona, znaczy można ją przetłumaczyć w ten sposób, że poległym wrogom miejsce ostatniego spoczynku poświęcają współczucie i humanizm jako wzorowi żołnierze. Tak mniej więcej to można przetłumaczyć. Także jest ogromny, co to jest? Topola, lipa? Albo coś innego. Ogromny, albo nie wiem, ogromne pomnikowe drzewa. No ten tutaj jeden i drugi, no to szczególnie, to ten na pewno pamięta czasy jeszcze budowania tutaj cerkwi chyba w osiemnastym wieku. Natomiast tutaj jak przejdziemy teraz, wyjdziemy sobie z tej części rosyjskiej, przejdziemy sobie do części austro-węgierskiej, no bo tam u góry nie zginęli Austro-Węgier-, żołnierze austro-węgierscy, bo pochowani zostali tutaj, właśnie na tym cmentarzu. Tam zostali pochowani Rosjanie, na cmentarzu numer jeden i dwa. O, tu to wygląda zupełnie inaczej. Bardzo ładnie to wszystko zaprojektowane. Krzyże oczywiście takie bardziej już katolickie. I tutaj też właśnie Österreich-Ungarsch jest dwa, czyli austriacko-węgierski żołnierz, austriacko-węgierski żołnierz. Tutaj czterech, tu dwóch, tu dwóch. Także nie chowano wszystkich w zbiorowych mogiłach, jak to czasami bywa na takich cmentarzach, że jest na przykład właśnie dwieście pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt. Tutaj było takich po kilku. A ponieważ zginęli też czasami oficerowie albo jacyś ludzie, którzy znani byli, wiedzieli, na przykład ci, którzy sporządzali cmentarz, kto to jest, czasami zdarzały się również nagrobki z nazwiskami. I jest na przykład właśnie Heinrich Kainz, Alois Neubauer, Alois Gigler, Józef Mayer, Johann Mersche i tak dalej, i tak dalej. I tu podobnie jak w tamtej części znajduje się też taka ściana pomnikowa, na której też jest napis w języku niemieckim, e, mówiący o tym, że wiernych synów, którzy oddali swe życie, kryje z wdzięcznością i dumą ziemia ojczysta. W sumie generalnie na tym cmentarzu, jak tu dowiedziałem się z różnych źródeł, pochowanych jest czterystu dwudziestu trzech żołnierzy, także dosyć sporo. No i listopad, grudzień tysiąc dziewięćset czternasty, bo tam na górze w listopadzie dziewięćset czternaście, tutaj listopad, grudzień. Pewnie te walki tak trwały. Jest właśnie, tu są mogiły zbiorowe.
Jest pochowanych sześćdziesięciu siedmiu żołnierzy austro-węgierskich i trzystu pięćdziesięciu sześciu żołnierzy rosyjskich. Także mnóstwo tych żołnierzy, z tamtymi cmentarzami razem dwoma, no to już daje sumkę taką sześćset już prawie praktycznie, trzystu, czterystu, siedemset prawie.
Grubo ponad pięćset.
Także to jest jedna miejscowość tylko praktycznie, tu obok miejscowości i zginęło siedemset osób, coś około. Także no dosyć dużo. Za chwilę pojedziemy do sąsiedniej miejscowości, do cmentarza numer cztery, miejscowości Grab, który znajduje się na prywatnej posesji, więc no, trzeba się tam przed tą posesją zatrzymać. Tam na szczęście jest tablica w kolorze takim brązowym, taki drogowskaz przy drodze, że jest tu cmentarz wojenny z pierwszej wojny, więc można go znaleźć. Cmentarza numer jeden i dwa nie można znaleźć, nie ma do niego żadnego drogowskazu, kierunkowskazu i tak dalej, więc trzeba się tylko dobrze zapytać. Ja spróbuję w opisie filmu albo też w relacji, może na Facebooku, podać dokładnie, który to jest numer domu i gdzie to ewentualnie się pytać o możliwość przejścia. Także to są te dwa cmentarze, w zasadzie jeden oddzielony dwoma kwaterami, austro-węgierska i rosyjska, w pięknym miejscu po dawnej cerkwi, obok niedawnego cmentarza prawosławnego. Także to jest cmentarz numer trzy w miejscowości Ożenna.